Jeśli chodzi o bruzdy nosowo-wargowe, to robimy nie tylko posuwisty ruch, czyli wchodząc głęboko w strukturę, ale również wyciągamy mięsień na zewnątrz, czyli rozciągamy go w różnych kierunkach wektorów. Drobimy bruzdę nosowo-wargową wzdłuż, jedna druga strona. Wchodzimy zgiętymi palcami i metodą ucisku i przesuwania od kącików ust idziemy do nasady nosa. Wchodzimy po obu stronach nosa. To jest punkt jelito grubo dwadzieścia, więc jeśli macie przytkany nos i zatoki, to sobie tutaj masujecie, ale to również wpływa na nasze bruzdy nosowo-wargowe. Więc kółeczka i ruch delikatny, posuwisty z uciskiem. Wchodzimy na zewnątrz, wyciągamy szybkim ruchem, żeby nam te policzki drgały. To dodatkowo też powoduje rozluźnienie tego mięśnia. Struktury się rozluźniają. Oklepywanie.